Jego, jak i swoim, skromnym moim imieniu. Także dziękuję wszystkim za ten czas pielgrzymowania. No i tutaj na pewno może teraz nie podniosą ręce te osoby, które pierwszy raz są w ogóle na pielgrzymce tutaj. Dla tych osób może jakąś piosenkę taką zaśpiewajmy, że cieszymy się, że są na pielgrzymce. Zapraszamy ich na rok.
Nie ma ślik, nie ma jagód.
To już mamy trzy osoby, które pierwszy raz na pielgrzymce.
Ale się popłakał, dziewczyna go rzuciła.
Ale też dziękujemy każdej siostrze, każdemu bratu z osobna. Wszystkich nie jestem w stanie wymienić. Każdy jest dla mnie tutaj właśnie siostrą i bratem, także tak to wygląda.
Na muzykę czekają.
I jeszcze na pewno chcemy też docenić te grupy, wszystkie, które włączały się w czasie naszego pielgrzymowania. Najpierw może wyróżnijmy, znaczy no wszystkich wyróżniamy tutaj, ale tych szczególnie, którzy jakoś tam no więcej czasu poświęcali, może przeszli więcej drogi chodząc od tub do tub, tam krzycząc, tak jak dzisiaj tutaj jeden brat tak krzyczał, że już chyba ze dwie albo trzy grupy za nami, przed nami go mijali.
Ja ciebie wezmę.
To jest służba właśnie, ale to może tak musiało wyglądać. Dobrze, i dziękujemy właśnie może najpierw medycznym, szczególnie tutaj siostrom wymienimy tylko właśnie.
Ale chwila, ale dobra, możemy dzisiaj podziękować, ale jeszcze robicie dzisiaj.
Nie.
Już tylko prywatne wizyty.
To podziękowanie będzie uścisk
Dłoni prezesa.
Siostra Marzena jeszcze chyba, tak? Nie ma.
Jeszcze tutaj siostra.
Tutaj.
Siostra Ewa.
A właśnie. O. Dziękujemy bardzo i tutaj grupa też dziękuję. Dziękujemy wszystkim też porządkowym braciom, siostrom, że właśnie szczęśliwie, bezpiecznie mogliśmy tutaj dotrzeć.
Dobra, jeszcze jeden dzień.
Ale ktoś jutro wykończył.
Jeszcze jutro idziemy.
Ale ksiądz mówi tu dotrzeć i dotarliśmy.
Już tak, na razie tu. Także siostry porządkowe, gdzie są, może od sióstr zaczniemy.
Milena, wystąp.
O, tutaj dziękuję bardzo.
Podwójny uścisk.
Nie,
Nie, nie.
ona przeszkadzała.
Że cały czas na końcu to jest...
Dziękujemy bardzo.
Bartek. Masz za trzy koszulki. Liczyłeś na to też.
Jeszcze ktoś?
Mogę jeszcze raz.
Brat Darek. On się schował.
Czekaj. Nie mam kieszeni, nie mam rąk.
To możemy zaśpiewać jedną jeszcze piosenkę.
Tak, bo to Basia lubi.
Gdyby wiara.
Duch Święty z pomocą
Dziękujemy również wszystkim muzycznym, którzy włączali się w śpiew, ubogacając naszą pielgrzymkę.
Basia się bawiła, bardzo dobrze, Basia. Nie, kobiety pierwsze, no sorry.
Bracie.
Brat Dominik!
Tak.
Czerwony autobus! Czerwony autobus! Ulicami mego miasta
To w takim razie skorzystam z okazji.
Autobus czerwony ulicami mego miasta.
Ale on z tym rudym to narobi zamieszania trochę.
Ale słuchajcie, słuchajcie, coś chciałem powiedzieć. Dominik ma naprawdę super jedną piosenkę jeszcze. Love Me Tender po polsku, ale naprawdę piękne słowa i jakbyśmy tak tego, to by może nam zaśpiewał jeszcze.
Okej, jeszcze tylko takie słowo.
No to prosimy!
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 Mogę jeszcze chwilę? Podziękować chcieliśmy właśnie naszym najmłodszym pociechom, którzy byli przez ten czas.
I w jakiej formie?
No i też pozwoli nam ciągnąć te wózki, ale bardziej pchać niż ciągnąć, przepraszam. Dobra, to ja też zatańczę.
Miały tyle energii, że same przejechali.
Czyli jest to tak. Basia?
Chodź Basia w ogóle, chodź, Basia w ogóle, chodź.
Jeszcze nikt mnie nie śpiewał.
Chodź do taty.
Proszę bardzo.
Dla mnie?
A teraz robimy tak, co my robimy zawsze? Do wszyscy tak.
Się zakręcił sam.
Olek, co robimy zawsze?
Brajdziak to jest Brajdziak.
Jeszcze kochana, to najważniejsza rzecz
Cukier drożeje.
Mama cię nie puści do chałupy, jak nie będzie.
To tak, jeszcze
A ty jadłaś kolację? A co
To była dla niego w tym roku wyjątkowa pielgrzymka. Podobno przez wiele lat to mu się nie zdarzyło. No, ale wszystko się udało. Dzisiaj ma dobry humor. Także dziękujemy również panu Andrzejowi. Miał pomocnika w tym roku, który mu tam pomagał, ale szczególnie właśnie panu Andrzejowi za to właśnie.
Zagraj dla pana Andrzeja, niech cię Pan błogosławi i strzeże.
W tej trudnej sytuacji
Nie znam chwytu do tego, ale może a cappella.
Z nami wytrwałość.
Pan Andrzej zapewnia obsługę ponadstandardową i te woda w miseczkach, i te przykryte bagaże, i to, że nie
A ja osobiście dziękuję za 2 dni.
Tak trzymać cały czas.
I tak trzymać. Po prostu nie byłoby tej grupy w takim kształcie, gdyby nie pan Andrzej. Zagramy teraz dla pana Andrzeja, brata Andrzeja.
Dobra, polecimy a cappella. Niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niechaj Pan daje pokój ci. O miłością napełnia serce Twe. Zawsze z Tobą jest. I wszyscy. Niech cię Pan błogosławi i strzeże. Niechaj Pan daje pokój ci. On miłością napełnia serce Twe.
Zawsze z Tobą jest.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. No i jeszcze takie ogłoszenie, że zwyczajem lat ubiegłych jest spotkanie popielgrzymkowe
Trzecią niedzielę października.
trzecią niedzielę października i stycznia w Otwocku, w parafii Świętego Wincentego. Rozpoczyna się o 15 mszą świętą i wszystkich chętnie zapraszamy. I oczywiście dziękuję bardzo.
O.
5 minut nie leżało, można zjeść.
I może w takim razie my to roznosimy.
No jeszcze jedno mam
Proszę.
Tutaj proszę, najpierw dziewczyny.
przykre ogłoszenie niestety. To jeszcze nasza posługa, także pięcioro naszych tutaj braci albo sióstr, którym musimy jeszcze tą posługę wykonać, ale no, tak jak brat nas zapewniał, te osoby wejdą z nami na Jasną Górę.
Jedź się, bierzcie, naprawdę.
Na pewno, bo mieliśmy 3 lata temu, tak czy 5?
Także 5 osób teraz, żeby się zgłosiło, już nie odkładajmy tego. Także widzę las rąk.
Czy jest ktoś chętny w ogóle? Jakie to 5 osób będzie trzeba wytypować mimo wszystko? Ja się poświęcę dla dobra grupy, ja mogę tam jechać po prostu.
To ty i tak robisz za 5.
Na śmieciach to ty się znasz, tak?
Bo jak czasem ci braty Bartku pooganiam, to nie moja wina.
No, jeszcze mamy...
Piotrek jak krzyknie, to śmieci same wskoczą do worka.
To od razu teraz.
Jeszcze jedno.
Znaczy nie, potrzebujemy jeszcze te 4 osoby. Tak, bo to nie jest nieodzowne, tak?
Chodź, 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 pomogę ci, chodź.